Tato, tato, podwieziesz nas do szkoły, bo zaczynam za trzydzieści minut.
Wybacz, bardzo bym chciał, ale samochód się popsuł i jest w naprawie.
Co? Jak mam teraz się wytłumaczyć nauczycielce? To będzie brzmiało jak najgorsza możliwa wymówka.
Hej, możecie iść na piechotę, przecież i tak nie macie daleko do szkoły.
O nie, za nic nie pójdę z moim przygłupim bratem, co gada do ściany.
Ściana ma więcej godności od ciebie.
To uważasz, że ja nie mam godności?
Jak raz ci powiedziałem, że nie interesuje mnie Oliwka Brazil, to wybuchłaś histerią, że połowa pokoju wyglądała jak po huraganie.
Ale Oliwka Brazil to moja idolka. Zrobiłabym dla niej wszystko.
Dobra, jak chcecie zdążyć, idźcie już teraz i nas nie denerwujcie.
Jasne.
Jasne.
Ej, serio połowa pokoju wyglądała jak po huraganie.
Żebyś wiedziała. No ciebie wtedy nie było, ale ja byłem, więc wiem, co mówię.
O rany, utrapienie z tymi dzieciakami.
Max? No siema.
Witaj, Jarek. Chcesz usłyszeć śmieszną historię o mojej siostrze?
Dawaj, co tym razem odwaliła.
Wczoraj, kiedy mi nawijała o Oliwce Brazil i ja jej powiedziałem, że mnie ona nie interesuje, to ona zrobiła się czerwona jak pomidor i zaczęła wydawać jakieś okrzyki godowe.
Kurna, dzwoń po karetkę, bo się uduszę ze śmiechu.
Także widzisz.
Jak ty z nią wytrzymujesz?
To proste, doprowadzanie jej do szału daje mi satysfakcję.
Ziomek, ty mógłbyś o niej napisać całą książkę.
Jeszcze jakbym chciał.
Mówię ci, mój brat nie zna się na prawdziwych celebrytach.
Co się dziwisz, jak on już zgłupiał do reszty? Grałby całymi dniami w T P F F, gry.
Dokładnie, taki on niewychowany.
Witaj panie Marku, co u pana słychać?
Wszystko leży jak należy, panie Stanisławie.
Bardzo dobrze, mam misję dla ciebie. Widzisz, drogi panie Marku, doszło niestety do wypadku ciężarówki, która miała nam dostarczyć towary. Obeszło się bez ofiar śmiertelnych, ale no towary same się nie przeniosą.
To zrobię to ja. Ciężarówka nie rozbiła się daleko od nas.
Na szczęście nie, więc wiesz co robić.